Z tej strony mister Grzesiek, a to będzie Q and A na sto subów. No i co tu dużo mówić, zaczynamy. Deadpool zapytał K D czy J D. Jeśli to dobrze rozumiem, to chodzi o to, czy kocham Disa, czy no jebać Disa. E, w sumie lubię Disa i to, że niektórzy z was go obrażają, tak naprawdę mi to wisi, bo robi coś dobrego. A po drugie, ostatnio zrobił akcję charytatywną, dla, w której przeznaczył sto tysię-, y, dziesięć tysięcy złotych na dom dziecka, więc po co go hejtować? Czekajcie, następne pytanie. E, Ala Mucha zapytała. One shot Bartka. Podejrzewam, że... A zresztą, choć, jeśli chodzi o one shot Bartka, tak, to ja wymyśliłem. W celach humorystycznych. No i co? No, jak ktoś lubi, no to czemu nie? Bartosz Biegański zapytał, e, Grzesiu, czy będziesz grał w C S G O? W C S G O? Ja bym tego grą nie nazwał. No ale cóż. E, gram w C S G O. No, jak mówiłem, to nie jest gra, tylko jest bardziej takie, że jestem N O, C T U widać bawełnę beznadziejny. I może po trzy fragi na mecz mam. Ale w sumie nie jest... W celach humorystycznych zawsze mogę nagrać. E, więc jeśli będziecie chcieli po prostu zobaczyć, jak gra best player na serwerze, to czemu nie? Agent T B sześć dziewięć dziewięć zapytał, czy lubię ssać. Lubię jeść lizaki, jeśli o to ci chodziło, znaczy ssać. Um, szczególnie wiśniowe. Ogólnie wszystkie. Jeśli o to ci chodziło, to masz odpowiedź. Dalej. Mm. Czy porozdaję... Jakub Brzozowski zapytał, czy porozdaję oranżatki w proszku na specjał. Czemu by nie? Jak bardziej na meetupie, na jeden k subów, jak takie coś w ogóle się stanie. Mm. Dawid Śliwiński zapytał, czy pozdrowisz mnie na kanale. Nie pozdrowię cię na kanale, mo-, ale mogę cię pozdrowić na tym odcinku, więc pozdrawiam cię, Dawidzie Śliwiński. Mm. Amonekiu siedemdziesiąt sześć zapytał, yy, czy mam jakieś zwierzę. Ogólnie mój tata jest rolnikiem i mam gospodarkę niedaleko. I tam są kury, króliki i takie tam zwierzęta. A jeśli chodzi o moje zwierzątka, to mam dwa psy i trzy koty. I planuję sobie kupić chomika albo rybkę.
Myślę, że wyczerpałem temat. <laughs> E, czy masz brata lub siostrę? Mam brata i siostrę. Brat jest ode mnie o dwadzieścia lat starszy, <laughs> a siostra o dziewiętnaście i mieszka w Anglii. E, kiedy pokażesz twarz? Jak widzisz, pokazuję twarz teraz. Tylko po prostu jak gram w gry, to nie pokazuję twarzy, bo chcę znaleźć jakąś porządną kamerkę, a na razie mam inne wydatki, że tak powiem. I czy powiesz, czy nie kupowałeś subów? Uwaga, nie kupowałem subów. Naprawdę. Wszystko. Całe sto subów sam zdobyłem przy, pozdrow- przy pomocy moich oglądających. Dziękuję wam. Serduszko dla was. E, dobra, lecimy dalej. E, Q Q D D R zapytał, czy Bartek według ciebie może wbić golda? <clears throat> Bartuś, jak cię lubię, tak powiem ci, że nie możesz. No przykro mi. E, zamierzasz zrobić jakiś challenge w stylu z brązu na przykład do golda w dziesięć dni? Bym mógł to zrobić, ale to będzie taki, taki coś specjalnego w następne wakacje dopiero. Albo może w, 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 teraz w ferie zimowe jak będą. Nie wiem, zobaczymy. Ale czy, jeśli masz zamiar, to tak, mam zamiar takie coś zrobić. Temat J D. Jak już się wypowiadałem na pier-, przy, przy pierwszym pytaniu, mm, ja do dzisiaj nic nie mam. Kuba Mosakowski zapytał, czy zamkniesz kanał. Uwaga, nie zamknę kanału. Jeśli ci się nie podoba treść tego kanału, to po prostu daj unsuba i nie oglądaj. Dziękuję. Mm. Y, Awat Q P L zapytał, czy ta y, Janna ten słynny najlepszy support Eune? E, ta Janna, z którą grałem na tym odcinku, chyba z tego co myślę. E, nie wiem, czy to jest najlepszy support Eune, ale Janna to może i jest dobry support, oczywiście. Pozdrawiam cię, Arsen, na odcinku. Mm. Fan X P zapytał, czy tańcem można wielbić Boga? Mm, jeśli chcecie, to, jeśli mnie się o to pytasz, to nie wiem, bo ja nie chodzę do kościoła, ale chodzę na religię, no i można powiedzieć, że jestem wierzącym, niepraktykującym. Także to tyle. Czy Grzesiek żuł gumę turbo? Tak, uwaga, Grzesiek żuł gumę turbo, polecam. Lubię. Czy Grzesiek lubi dziewczynki z warkoczykami? Nie mam nic do dziewczynek z warkoczykami. Od, od, od ich mamusi zależy, jak są uczesane chyba. E, e, pytanie od Damiana Kwiatkowskiego. E, Damiana K. Czy lubisz, e, czy lubisz uprawiać brutalny seks z małymi dziew-, dziećmi? Nie pomijaj, u, oczekuję odpowiedzi. Uwaga, nie uprawiam seksu ani z małymi dziewczynkami, ani w ogóle. Jestem na to jeszcze za młody. Jeśli chcesz o, o, wiedzieć. Dziękuję. E, Agacina T V za, y, zadał pytanie. Czy wstawisz ze mną, y, czy wstawisz ten filmik ze mną i kotletami? No niestety, nagrał się tamten inny, tamten jeden z dwóch, ten nie o kotletach, którego wstawiłem jako grę Maokaja. A tamten się po prostu, już go nie ma, usunąłem go. E, czy grasz w inne gry? E, na kanale widzicie głównie Lola, ale to ze względu na to, że po prostu lubię Lola wrzucać. Czasami pogram sobie w Hearthstone'a, czasami pogram sobie w e, Spore, czasami sobie pogram w takie gry jak Margonem, starodawne przeglądarkowe. Do tego jeszcze lubię czasami popykać w... Popykać, Jezu. Po, posilverować w C S A czasami. E, a jeśli jakieś inne gry, to jeszcze myślę nad Dotą, nad Smite'em, tak jak mówiłem w poprzednim Q and A. Ale to po prostu takie, takie totalnie, jak już nie mam co robić i gram jeszcze w FIFA. Lubię grać w FIFA, tak. I z tego co patrzę, przeleciliśmy wszystkie dwadzieścia odpowiedzi. Następny Q and A będzie, ja wiem, tak za... Jak kiedy wy powiecie, bo to będzie na sto subów, na kolejny sto subów, czyli na dwieście. I co? Do następnego. Cześć. Tu był mister Grzesiek. Do widzenia.